Witam serdecznie, Trygon Wody na moim kanale, ryby, raki oraz skorpiony. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od trzeciego do dziewiątego lipca. Sprawdzę dla Was energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia, a także zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, więc ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, a także roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, obfitość. Pracuję z oczyszczeniem czakr oraz robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Dobierzcie sobie odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. Wszystkie kamienie zostały opisane. Przeczytajcie sobie, który pasuje do jakiego znaku zodiaku, na jakie dolegliwości i dobierzcie odpowiedni dla siebie. Moi kochani, zaczynamy czytanko tygodniowe trzeciego do dziewiątego lipca. No i zobaczmy rybki. Rybki, rybeńki. Co dla Was przyniesie nadchodzący tydzień? Moje drogie rybki, Wy się możecie martwić troszkę o finanse, o pieniądze, czy Wam na wszystko wystarczy. Może macie tu zaplanowane wakacje, może macie tutaj jakąś sytuację, w której trzeba coś spłacić, tak? Zaczyna się nowy miesiąc i tak jakby znowu nowe opłaty, tak? Troszkę się martwicie finansami, piątka monet, troszkę się martwicie, co dalej ze wszystkim zrobić, ale nie macie się moim zdaniem czym martwić, ponieważ tutaj w sprawach zawodowych jest as buław. To jest działanie, to jest konkretne ruszenie do przodu. Tu może być nowe zlecenie, nowa praca i tak jakby tej pracy będzie bardzo dużo. Tu się nie ma co martwić o pieniądze, kochane rybki, bo te pieniądze będą. One będą stale przypływały, będą klienci, będzie się działo, będzie ruch w biznesie, także martwić nie ma się czym na zapas. Piątka monet też może mówić o jakimś zubożeniu, stracie, ale to może być karta, która pokazuje wasze lęki, obawy. Być może w przeszłości kogoś straciliście, ktoś was opuścił, z kimś nie było kontaktu dłuższy czas. Co was miłego spotka? Nowy początek, kochani, karta głupca. To jest radość życia, to jest cieszenie się każdym dniem. To jest też karta dziecka, tak? Jeżeli macie dzieci, no to możecie tutaj mieć dużo radości z czasu spędzanymi z nimi. Natomiast niektóre rybki mogą też dowiedzieć się właśnie o ciąży, ale ja tu widzę bardziej nowy początek z osobą z przeszłości, która gdzieś tam mm, wcześniej zaistniała w waszym życiu, mm, okazała wam dużo uczuć, wsparcia, miłości. To może być rak, ryba, skorpion, ktoś z trygonu wody bądź panna, bo pannę mamy na pozycji uczuć.
Ale tu przychodzi do Was ktoś z jakąś propozycją stabilizacji. Zamieszkajmy razem, stwórzmy związek, stwórzmy solidną rodzinę, tak? Długo na Ciebie czekałem, czekałam i myślę, że warto się zaangażować. Myślę, że Tobie na mnie zależy i jest to tak jakby energia z obu stron. Jesteś jedyną osobą, na której na mnie zależy. Ja chcę z Tobą stworzyć rodzinę, ja wiem, że to będzie solidne, trwałe na lata. Chcę się zakotwiczyć, chcę mieć dom, rodzinę i chcę po prostu zrobić to z Tobą. Tu wraca osoba z przeszłości. Nie wiem, może już o niej zapomnieliście, może gdzieś tam już nie pokładacie nadziei w tym, że coś się może ułożyć i tutaj ta osoba przychodzi z nowym początkiem. To jest nowa, czysta karta. Możliwe, że ta osoba jest po jakiejś transformacji, po tym e, takim oczyszczeniu siebie wewnętrznym, jest na waszym poziomie świadomości, wzrasta i czuje, że warto się tutaj połączyć, warto się zaangażować. Co Was może zasmucić? Królowa Buław. Wy możecie się martwić, czy ta osoba nie chce na przykład, żebyście byli tutaj tylko kochanką, kobietą w ukryciu, ale absolutnie tak nie jest. Ja widzę, rybki, że Wy macie trochę zamartwień, też niepotrzebnie sobie głowę zaprzątacie jakimiś negatywnymi myślami, bo pamiętajcie, że to, o czym myślicie, to przyciągacie do Waszego życia. Nie myślcie negatywnie, absolutnie e, trzymajcie się z dala od takiego myślenia, od skupiania się na tym, co może się nie udać, co jest niefajne, bo naprawdę idzie obfitość do Waszego życia, idą pozytywne energie, pozytywne wibracje i tutaj możecie dużo zdziałać. Na pewno w tym tygodniu będziecie kochane, szczęśliwe. Tu możecie spotkać miłość swojego życia, samotne rybki mogą wejść w relacje. I ja tutaj widzę, kochani, naprawdę cudowny tydzień dla Was, jeśli chodzi o sprawy emocjonalne. Wy jesteście bardzo wrażliwym, uczuciowym znakiem i tak też ten tydzień się pokazuje. Dużo miłości, dużo wsparcia od osób z zewnątrz, no i też przychodzi do Was faktycznie taka miłość z przeznaczenia. Zdrowotnie dziewiątka kielichów. Karta pokazuje problemy z narządami płciowymi oraz hormonami, więc na to trzeba by w tym tygodniu zwrócić uwagę. I karta wyroczni dla Was medytacja i kontemplacja. I akurat pokazała się karta Wasza, czyli rybek. Także rybki, medytujcie, kontemplujcie, nie skupiajcie się na negatywnych myślach, tylko na tych pozytywnych. Jeżeli dopadają Was negatywne myśli, uziemiajcie się, spędzajcie czas na świeżym powietrzu, na łonie natury, tak? Woda, góry, trawa, chodźcie boso, naprawdę uziemiajcie się. Miejcie kontakt z naturą, z Matką Ziemią. Warto w tym czasie myśleć pozytywnie, bo do Was zmierzają bardzo pozytywne energie. Cudowny tydzień dla Was, rybeńki, tego Wam życzę. Jak macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego i zobaczmy, co u moich kochanych raczków. Raczki, moje kochane raczki, trzeci, dziewiąty lipiec. Co dla raczków? Wow, koło fortuny. Tutaj idzie ogromna zmiana, kochani.
Ogromna zmiana, e, która tak naprawdę i tak musi zaistnieć w waszym życiu. Jeżeli wy z czymś nie ruszycie do przodu, to życie za was zdecyduje. Tylko pamiętajcie, że jeżeli to życie za nas decyduje, a nie my, to niekoniecznie mm, ten obrót spraw może być taki, e, jaki sobie życzymy, tak? Nie musi być korzystny dla nas w tym momencie. Może po latach okaże się, że był. Ale tak jak mówię, czasami jeżeli zwlekamy z jakąś decyzją, to może być po prostu problem z tym, że nie podejmiemy odpowiedniej decyzji i los za nas decyduje. Do przeszłości odchodzi trudny czas. Dziesiątka mieczy to karta bramy, mówi, że tak naprawdę kończy się wszystko to, co złe. Odchodzi do przeszłości jakiś marazm, stagnacja, niepokój, to wszystko się kończy, tak? Sprawiedliwość, raczki po rozwodach, po rozstaniach bądź na etapie, to wszystko, kochani, tak jakby się kończy. Cały okres karmiczny dla Was mija. Wy macie w tym tygodniu urodziny, także wszystkiego najlepszego, kochane raczki, dużo szczęścia, spełnienia i przede wszystkim miłości, bo wy jesteście takim wrażliwym, emocjonalnym znakiem. Nie bójcie się tej miłości. Tutaj pojawia się ktoś nowy do relacji, nowa możliwość, nowy związek, nowa osoba, która będzie stabilna w przyszłości. Giermek również mówi o czasie spędzanym z dziećmi. Dużo miłości będziecie okazywać swoim dzieciom. Tutaj będziecie bardzo dumni ze swoich pociech. Może wyjeżdżacie gdzieś wspólnie na wakacje. Tu będzie taki czas radości i spełnienia, ale wy tęsknicie za uczuciem, za miłością, za jakąś osobą. Wam się wydaje, że to już zostało utracone. To też może być ryba, rak, skorpion, też trygon wody przy was. Być może z kimś się kiedyś spotykaliście, nie zawalczyliście o te relacje, troszkę was to tutaj teraz gnębi, nie możecie spać po nocach, bo wydaje wam się, że to jest utracone, tak? Natomiast osoba na tej karcie nie widzi tych dwóch kielichów z tyłu. Płacze nad tymi trzema, płacze nad rozlanym mlekiem, natomiast nie dostrzega tego, że jest szansa. Jest szansa, tylko trzeba po nią sięgnąć. Bo to jest tak, że wy dostajecie denar od losu, czy wy go zakopiecie, roztrwonicie, pomnożycie, to zależy od podjętych przez was decyzji. Natomiast po tę szansę należałoby sięgnąć, jeżeli chcecie, kochani, spełnienia w uczuciach. Tu przychodzi osoba z przeznaczenia. To jest ktoś wam pisany, osoba z poprzedniego wcielenia, z którą jesteście mocno energetycznie połączeni. Sięgnijcie zatem po to uczucie. W pracy karta sądu, tu jest oczyszczenie atmosfery, to jest tak jakby rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Może zaczynacie nową pracę, może po prostu wzrastacie w tej pracy, poczujecie takie skrzydła, jakby ktoś wam dodał skrzydeł, że w końcu czujecie się docenieni, spełnieni, ktoś was zauważył, ktoś zauważył wasze trudy, starania. Tu jest też możliwy awans w pracy. Zdrowotnie pokazuje mi się tylko stres i przemęczenie, ale to też może za dużo na siebie po prostu raczki bierzecie i niepotrzebnie, bo też pamiętajcie, że nie samą pracą i stresem człowiek żyje, więc no nie skupiajcie się na tym, tak? Są wakacje, korzystajcie ze słoneczka, z witaminy D trzy, spędzajcie czas z najbliższymi i zawalczcie o swoją miłość. Naprawdę zawalczcie o tę miłość, bo ona mi się mocno tutaj pokazuje. Tak jakby to jest osoba z przeznaczenia. Nie bójcie się tej miłości.
Szczęście jest po Twojej stronie. Piękna karta z księżycologii. Szczęście jest po Twojej stronie, raku, także korzystaj z tego, bierz pełnymi garściami. Ja Wam życzę cudownych wakacji, spełnienia wszystkich marzeń, raz jeszcze wspaniałego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. No i na koniec osoby spod znaku Skorpiona. Co też dla Was, moje drogie skorpiony, w tym tygodniu. Mhm. Moje drogie skorpiony, tutaj wraca osoba z przeszłości, z poprzedniego wcielenia, karta sądu. To jest połączenie z bratnią duszą, z osobą, która jest nam pisana odgórnie. Tak jakby opatrzność nad Wami czuwa, jest szansa pogodzenia się, szansa na szczerą rozmowę, bo Wy za kimś tęskniliście, z kimś planowaliście przyszłość, rodzinę i wiecie, że to jest ktoś z poprzednich wcieleń, bo tu mamy drzewo życia. Pojawia się osoba bardzo energiczna, bardzo e, taka no, mm, przyciągająca. To nie tylko bratnia dusza, to też może być bliźniaczy płomień. Was jest tutaj dużo, więc no, dużo różnych energii mi się pokazało. Być może wyłapałam właśnie wasze bliźniacze płomienie, wasze bratnie dusze, ale tu, kochani, sprawiedliwość przychodzi, tak? Kończy się jakaś karma i przychodzi coś nowego. Niektóre skorpiony będą tutaj się rozwodziły, mm, rozstawały, jeżeli tkwiły w związkach, które nie dawały szczęścia i satysfakcji, bo przychodzi miłość z przeznaczenia, przychodzi ktoś Wam odgórnie pisany. Czasami coś się kończy, żeby coś się mogło zacząć, ale to jest nowy, lepszy początek, nie obawiajcie się go. W pracy natomiast widzę stresy, nieprzespane noce, martwicie się o pieniądze, martwicie się o to, że wydatków coraz więcej, nie wiadomo jak wszystko poskładać do kupy, jak to wszystko pozamykać, podomykać, co tutaj zrobić, żeby było dobrze. Pojawi się szansa na zarobkowanie, na nową pracę, czy też dodatkowe zlecenie, tylko troszkę będziecie się bać, czy to przyjąć, bo może być taka sytuacja, że nie będzie wtedy czasu dla rodziny, tak? Nie będzie czasu też na swoje przyjemności, hobby, bo cały czas będziecie poświęcać pracy, zarabianiu i zdobywaniu tych pieniędzy, więc możecie po prostu się mocno tym stresować. Tak jak mówię, przychodzi połączenie z osobą z przeznaczenia, także kochani, to będzie przełomowy tydzień i tutaj tak jakby wszystko się odmieni. To, co teraz zapoczątkujecie, będzie stabilne na kolejne lata. Zdrowotnie czwórka kielichów. Karta pokazuje niedomagania układu limfatycznego i powiększenie węzłów chłonnych, także na to trzeba by w tym tygodniu zwrócić uwagę. I karta wyroczni, wnioski są na wyciągnięcie ręki. Także takie macie, kochani, przesłanie. Ja Wam życzę wspaniałego tygodnia. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Udanych wakacji, kochani, wszystkiego dobrego.